Dobry. Dzień doberek. Obiecałam live'ika, będzie live'ik. Jestem chwilę w trasie, ale drobnej, za chwilkę, za chwilkę się zatrzymam i możemy sobie zrobić fajnego live'ika. E, tematów mam mnóstwo, bez liku. Ostatnio, słuchajcie, jest tyle inspiracji wokół mnie i też u mnie, że normalnie aż nie wiem, o czym mówić. Natomiast mam dzisiaj taki temat specjalny. Dzień dobry, witam. Możecie powiedzieć, co tam u Was słychać, jak Wasza środa. Moja środa odpoczynkowa od południa. Jadę w tą śnieżną Warszawę. No, to takie wprowadzenie. Cześć Piotruś, witam Cię. Tak, kręcone włoski, piękne kręcone włoski. Słuchajcie, sama sobie tak powiem. Jestem w momencie powrotu do natury, gdyż z natury jako dziecko miałam takie włosy i teraz się zajarałam i chcę mieć tylko takie kręcone. Także jak z nimi nic nie robię, są takie piękne. Także możecie napisać, czy podoba wam się w wersji kręconej. E, no, to taki small talk e, na początek. Ja tu się troszeczkę skupiam, żeby dojechać, bo tu wiecie, może być różnie. O Jezu, no, może być różnie. Może być różnie, bo Warszawa jest śnieżna. E, no, ale wracając do tematu e, i napiszcie koniecznie, e, jaka u Was sytuacja. Żyjecie, nie żyjecie, czujecie, że zbliża się wiosna, w to słońce, czy nie czujecie? Jak to wygląda? Piszcie, piszcie, jak wasze południe, a ja za chwilkę tutaj, jak tylko skręcę, bo muszę się skupić a na tym skręcaniu, to ja Wam wszystko ładnie powiem. O, misja się udała skręcenia w lewo. Wiecie, jak to jest. Lepiej mieć pięć skrętów w prawo niż jeden w lewo. No. No dobra, e, słuchajcie. Przechodząc do tematu. E, taki, wiecie co, mocny temat, bo też widzę, że wy się z tym mierzycie. E, często o tym słyszę. E, temat dotyczy Dotyczy tego, że ja się jeszcze dziwię, że wiele osób nie dostrzega tego, że wszystko jest powiązane. Co mam na myśli? Powiązanie jest to, że tak jak żyjesz w relacji, tak jak żyjesz zawodowo, biznesowo, tak jak żyjesz z innymi ludźmi, to dokładnie tak to jest powiązane energią, która jest w tobie. Cześć, witam, witajcie się. Że to nie możesz oddzielić tej energii, która jest w relacji, od tej energii, która jest w twoim biznesie, od tej energii, która jest, nie wiem, z twoją rodziną, z twoimi przyjaciółmi. Nie ma jak tego oddzielić. To jest wszystko powiązane. I kwestia obfitości dotyczy każdej sfery twojego życia. I teraz możecie sobie spojrzeć na swoje życie, bo czasem tak się mówi, o dobra, to ja, ja mam szczęście w pracy, ale nie mam szczęścia w związkach, albo dobra, mam fajną relację, ale generalnie to nie idzie mi praca. No nie do końca tak jest. Nie do końca tak jest. Tak jak powiedziałam, wszystko jest powiązane. I teraz osoby, które zgadzają się na niewiele, na niewiele w swoich relacjach i są w związkach, które wyniszczają ich, to uwierzcie mi, że te osoby nie będą miały sukcesu zawodowego, nie będą miały spełnienia, nie będzie im się żyło dobrze z innymi ludźmi. Bo tak jak powiedziałam, to wszystko się wiąże. Nie możesz mieć obfitości w relacji, a beznadziejności w całej reszcie życia. Tak samo nie możesz mieć sukcesu zawodowego, jeżeli nie masz obfitości w relacji. I teraz też chcę to zaznaczyć, bo to jest bardzo ważne. Ja tutaj mówię też o relacji samej ze sobą.
O tej obfitości. I teraz bez obfitości w relacji ze sobą ty nie będziesz miała obfitości w relacji ze swoim partnerem czy partnerką, ani obfitości w biznesie. To po prostu tak nie działa. Czekajcie, jak sobie tutaj zaparkuję pięknie. Zaparkowałam. Nagrzewa się w aucie i mogę spokojnie do Was pogadać. A, słuchajcie, jeżeli przychodzi do mnie kobieta, która między słowami, ja już to dedukuję, że ona zgadza się na niewiele w swojej relacji i pozwala mężczyźnie na przekraczanie granic, no to ona nie będzie miała sukcesu na innych polach. Więc jeżeli ty chcesz mieć sukces, sukces w biznesie, sukces generalnie zawodowy, to ty musisz w pierwszej kolejności zadbać o tą relację ze sobą, bo to jest w ogóle core. To jest kwintesencja. O, Paweł się odezwał, mój klient. Cześć Paweł, witam Cię. Paweł napisał: dzień dobry Sara, jak zawsze mega energia, pozytywne nastawienie i super merytoryczne treści. Dziękuję za lajfika. A ja Ci dziękuję, że jesteś. I każdemu dziękuję, kto tutaj przychodzi i kto e, czerpie coś z tej przestrzeni. A my się widzimy jutro, Paweł, na sesji. E, także będzie, będzie mocno. E, wracając do treści. No słuchajcie, no nie da się oddzielić tego. To jest system naczyń połączonych. I naprawdę, ja nie uwierzę, że ktoś będzie miał sukcesy gdzieś tam, gdzieś tam, a w relacji ze sobą jest lipa. To tak się tylko wydaje. Bo mi tak dobrze idzie, ja sobie tak w pracy radzę, jeszcze się doszkalam i w ogóle to tak dbam o siebie, a zgadzam się na shit w relacji. No, no on mnie nie szanuje, no, no ale no co mam zrobić, no? Co masz zrobić? Może wreszcie należy się stawić do siebie. Może wreszcie należy zauważyć, Jak duży robisz błąd, nie zwracając uwagi na to, że twoja energia nie będzie w stanie wyjść na światło dzienne w całości. Ty nie będziesz w stanie w całości pokazać się światu, jeżeli ty pozwalasz się tłamsić przez partnera. Jeżeli ty pozwalasz swojemu partnerowi, żeby robił z ciebie shit. No kochani moi, czas się obudzić. Nie wyjdzie ci na tych innych polach. No po prostu to nie jest możliwe. Jeżeli ktoś myśli, że to jest możliwe, to prędzej czy później wydarzy się coś, co spowoduje, że ty zrozumiesz, że jednak to nie jest możliwe. No słuchajcie, jeżeli ktoś ma własny biznes i zgadza się na minimum w relacji, na minimum troski, minimum uwagi, minimum miłości, czyli zgadza się na ochłapy, mówiąc wprost, no to, to ty się nie dziw, że ty nie masz klientów w biznesie, jeżeli zgadzasz się na ochłapy. Bo jeżeli zgadzasz się na ochłapy, czyli te minimum w relacji, to dostaniesz minimum w biznesie. Hej, dzień dobry, witacie się, to ja też jeszcze raz. Hej, hej, cieszę się, że jesteście. E, rozumiecie? To jest proste. To jest prawo przyczyny i skutku, prawo karmy. Jakbym to powiedziała po